Wzory na maturę z matematyki, których brakuje mi w tablicach. Czy są na sali fani Harry'ego Pottera? Wzór numer jeden, który przydałby się podczas obliczeń dotyczących funkcji kwadratowej. Chodzi o taki wzór. X jeden dodać x dwa, czyli dodajemy do siebie miejsce zerowe. Wszystko podzielone na dwa i to, moi drodzy, daje nam P. P, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli. Zobaczcie, jakby to wyglądało w pewnym przykładzie. Mamy tutaj fragment paraboli i nie wiemy, gdzie ta parabola ma swój wierzchołek oraz gdzie ma oś symetrii. Ja zawsze Was uczę, że mamy policzyć sobie odległość pomiędzy jednym a drugim miejscem zerowym, policzyć, ile to jest kratek i wycelować dokładnie w środek. Ale w momencie, kiedy sobie użyjemy tego wzoru i podstawimy miejsca zerowe, które widzimy na wykresie, czyli minus dwa i dziesięć, no to mamy minus dwa dodać dziesięć podzielone na dwa, czyli osiem podzielone na dwa, a osiem podzielone na dwa jest równe cztery. Czyli wiemy, że P jest równe cztery i wiemy, że oś symetrii przechodzi idealnie przez czwórkę. To jest bardzo przydatne właśnie podczas takich zadań. A jeżeli zastanawiacie się, skąd wziąć to wszystko, żeby w niecały miesiąc przygotować się i zdać maturę z matematyki, to pamiętajcie, że jest dostępny mój krótki kurs maturalny na wynik do pięćdziesięciu procent. Czyli nie uczycie się całego materiału, a uczycie się wybranych przeze mnie najłatwiejszych działów matematyki. Znajdziecie tam masę pewniaków maturalnych, cztery arkusze maturalne stworzone przeze mnie, a nawet pojawia się tam ten wzór, który wiele ułatwia na maturze. Link do kursu w bio i wracamy do filmu. Numer dwa to wartości funkcji trygonometrycznych dla kątów większych niż dziewięćdziesiąt stopni. W Waszych tablicach macie tabelkę, tą, którą teraz tutaj wyświetlam. I to jest tabelka, z której odczytacie sinusa, kosinusa i tangensa dla kątów od zera do dziewięćdziesięciu stopni. Świat byłby piękny, gdybyśmy mieli w tablicach taką tabelkę, czyli rozszerzoną o te wyższe kąty. Wtedy od razu moglibyśmy odczytać sobie wartość danej funkcji trygonometrycznej bez korzystania ze wzorów redukcyjnych. I wiem, wiem, pojawią się głosy, że kiedy macie wszystko podane na tacy w tabelce, no to wtedy tracicie umiejętność korzystania ze wzorów redukcyjnych. Ale uważam, że zdobylibyście nową umiejętność, bo jeżeli oswoicie się z tymi wynikami, które pojawiają się w tabelce, to zaczniecie do funkcji trygonometrycznych podchodzić bardziej intuicyjnie i rozumieć, dlaczego wartości funkcji trygonometrycznych dla niektórych kątów są ujemne, jaki to ma związek z wykresem funkcji i tak dalej. A tego mi bardzo brakuje w polskiej szkole, że wszystko jest bardzo teoretyczne. Numer trzeci, ostatni, trójkąt równoboczny oraz promień okręgu wpisanego i opisanego na trójkącie równobocznym. Generalnie takie wzory mamy w tablicach, ale mi brakuje tam rysunku. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Mamy trójkąt równoboczny. Na trójkącie równobocznym opisujemy okrąg i w trójkąt równoboczny wpisujemy jeszcze jeden okrąg, czyli to będzie taki mały okrąg, który znajduje się w środku naszego trójkąta. I teraz interesują nas promienie jednego i drugiego okręgu. W tym miejscu mamy środek okręgu. To jest promień małego okręgu, więc oznaczę go sobie małą literką R. A teraz zaznaczymy promień dużego okręgu. Promień dużego okręgu jest tutaj. Cała ta linia to jest promień dużego okręgu i promień dużego okręgu oznaczamy jako duże R. I teraz dzieje się magia, bo okazuje się, że kiedy połączymy ze sobą duże R i małe r, no to całość układa nam się w wysokość naszego trójkąta. Dodatkowo, jeżeli tą naszą wysokość podzielimy w taki sposób, to otrzymamy trzy odcinki i te odcinki są odcinkami równej długości. W takim razie, skoro cała wysokość to są trzy odcinki, no to małe r to będzie jedna trzecia całej wysokości. A duże R to są dwa kawałki z trzech, czyli to będą dwie trzecie całej wysokości. I kiedy na lekcjach moim uczniom wykonam taki rysunek, to wszystko staje się dla nich proste i oczywiste i nie mają problemu z obliczaniem tych promieni. Natomiast w tablicach oczywiście, że macie wzór na małe r i na duże R, ale rysunek, który jest dołożony do tych wzorów, absolutnie nam nie pokazuje, czym tak naprawdę jest to duże R i czym tak naprawdę jest to małe r i dlaczego to jest jedna trzecia i dwie trzecie h. Jestem ciekawa, jak Wy na to patrzycie i czy Wam mój rysunek ułatwia sprawę. Co więcej, ten mój rysunek pokazuje nam inne bardzo fajne zależności. Z tego rysunku możemy też wyciągnąć informację, że h, czyli wysokość trójkąta, to jest duże R, dodać małe r. No i jeszcze jeden bardzo fajny wzorek. Duże R składa się tak naprawdę z dwóch małych r, bo przecież te trzy odcinki, ten, ten i ten, są sobie równe, więc w dużym promieniu mieszczą się dwa małe promienie, więc to jest jeszcze jedna zależność, którą możemy sobie dopisać. Raz, gdy narysowałam taki rysunek na lekcji, mój uczeń od razu skojarzył to z symbolem z Harry'ego Pottera. Ja nie czytałam, więc nie wiem, ale już się nauczyłam. Chodzi o ten symbol i rzeczywiście on jest bardzo podobny do tego rysunku, który ja narysowałam. Mamy trójkąt równoboczny, mamy jego wysokość, mamy okrąg wpisany w trójkąt równoboczny, brakuje tego okręgu na zewnątrz, czyli okręgu opisanego. No dobra, nie udało mi się. Możecie dać znać w komentarzach, co oznacza trójkąt, kreska i kółko, bo ja już zapomniałam. Wiem, że kreska to jest czarna różdżka. Wskazówka na maturę. Przecież możecie sobie w waszym arkuszu egzaminacyjnym narysować ten symbol z Harry'ego Pottera i jeszcze dorysować ten okrąg na zewnątrz. Na środku tego mniejszego okręgu zaznaczacie sobie środek i to będzie środek obu okręgów i wtedy w tym miejscu macie małe r, w tym miejscu macie duże R i myślę, że reszta zasad Wam się przypomni i wtedy wzory, które macie w tablicach, czyli właśnie te dwa wzory, staną się przydatne. Dajcie znać w komentarzach, które wzory Wy umieścilibyście jeszcze w tablicach i słyszymy się w kolejnym filmie.